Siemanko wszystkim, z tej strony Jacu Games, a dzisiaj sobie zrobimy kolejnego Overwatcha, tak jedziemy z kolejnym Overwatchem, tym razem na mapie The Inferno, jak widzicie. No i co, dobra, nie przedłużając, jedziemy z tym koksem, detektyw Jacu wkracza do akcji, no i zobaczymy, jaka jest tutaj sytuacja. Dobra, mamy tak, mamy rundę 11, jest 9 do 1 dla antyterrorystów, no widać tutaj pan podejrzany pewnie koksił, 37% headshotów, no wynik taki, no przeciętny. Dobra, na którym miejscu jest nasz pan podejrzany? Jest na przedostatnim miejscu 7-2-4. Dobra, no i co, zobaczymy, co nam tutaj pan podejrzany pokaże. Włączę sobie tutaj demko, no i zobaczymy, co on tutaj nam pokaże. Wie co, może trochę... Pozwólcie, że trochę przyciszę sobie CS-a, bo ostatni raz właśnie miałem kłopot z audio. Jeszcze może trochę przyciszę, żebyście bardziej mnie słyszeli. Dobra, okej, dobra. I powracamy. Dobra, mamy Fragensa. Dobra. Okej. Oj, skąd on wiedział? No, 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 co to było dziwne. Tak się od razu na niego wychylił, nie? Też się to zauważyli, nie? Okej, dobra. Możemy mieć kolesia z wallhackiem. Pozwolicie, że sobie się napiję. Woda z cytryną plus cukier. Polecam Jacu Games. Dobre to jak gracie w CS-a. Dużo witaminy C. Dobra, nieważne. <laughs> Dobra, przejdźmy do Overwatcha. Dobra. Nie wiem, co ten pan podejrzany teraz robi. Kurczę, zraszował to. Dobra. To na razie są takie rundki, nie? Wiecie. No jest teraz już trzeci. No zobaczymy. No, ma jakiegoś tam skina, nie? Zobaczymy teraz. Dobra, tutaj próbuję coś ugrać. No, ale niestety został rozwalony. Nie wiem, za co go zreportowali. Może zaraz będzie jakaś fajna runda, na której coś fajnego pokażę. Dobra, tym razem chyba tutaj leci na B. W ogóle teraz było coś takiego z tą mapą właśnie, z tą The Inferno, że coś tam nie było jej na turniejach czy coś, ale najwidoczniej chyba przywrócili ją, nie? Jak ona jest, no jak na nią gracze grają. Dziwny, dziwny strzał naprawdę. Choćby wiedział, że tam jest. Chce się kryć. Wiesz co? Teraz będzie taka sytuacja pewnie, że będzie wchodził. Zaraz zobaczymy. O, wchodzi. Zobaczymy, kiedy strzeli. Idealnie z czasem, nie? No nie! Skąd to wie? Dobra, 100% wallhack. Ja nie wiem, co to jest z tymi naprawdę. O, ludzie złoci. A skąd on to wiedział? No centralnie mu na łeb się namierzał, nie? No to już jest perfidne, nie? Chce się kryć, ale mu nie wychodzi. Haksior jak nic. No jasne. Dobra. Dobra, dobra.
Już tam plantuje, zaraz zobaczymy. No z kosy go pocisnął, dobra. Przewiniemy to trochę. Okej, dobra, poszedł smoke. Jak ten smoke się odbił? Ja nie mogę. Widzieliście, jak ten smoke się odbił, ale teraz bania mu wlazła. Się aż zagapiłem, ja nie mogę z wrażenia. Dobra, jest bańka. Znaczy, tak, aimbota nie ma, nie? No, strzały normalne, no kurczę, wh ma koleś, no. Patrzcie, już mu daje info, że... Już tam chciał rzucać tego flesza. Ja cię kręcę. Niemożliwy, niemożliwy koleś. Widzi, że tylko jest jeden na A, to se... I teraz patrzcie. O, od razu tylko zobaczy, prawo, lewo, wbija. No już wie, że tam jest, już to widać, że wie. O, jak się na niego patrzy perfidnie. Nie, wcale nie masz haksów, karwasz twarz. Do odpału, koleś, do odpału. No patrzcie, patrzcie, jak idzie. No i co, no i CT jest praktycznie bez szans, no. Pewnie jeszcze im daje info. Znając życie. Tym razem, jak zauważyliście, zmieniłem trochę położenie kamerki. Jak wam tak będzie odpowiadała, to tam piszcie w komentarzach. Wydaje mi się, że będzie dobra. Widać HP, wszystko widać, nie? Jak widzi. W ogóle co do kamerki, to kupiłem ją... Gdzie ja to kupiłem? W Zabrzu. W Plejadzie. No niby HD była napisana, nie? To se tam kupiłem. Z Esperanto. <laughs> No tak się nazywała ta firma. Jeszcze kury rozwala. No jak kury rozwala, to już musi zostać, nie? Zreportowany, nie? Przeze mnie. <laughs> Nie, no ale słuchajcie, nie no, koleś ma wh. No, kryje się, jak widzicie. Kiedy nawet pokazuje. No i teraz patrzcie, jak patrzy. Widzi, widzi wszystko, widzi. I bańka wlazła.
<laughs> No, taktykę teraz zrobili. Ja nie mogę. No nie no, strzelać umie, nie, ale to co mu to da, jak i tak zostanie zbanowany, nie? Za jakiś tam czas. No nic, dobra, także co? Wspomaganie celowania niewystarczające, wspomaganie pola widzenia oczywisty bez wątpienia, niewystarczające, niewystarczające. No i mamy kolejnego haksa złapanego. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. No i co? Łapkujcie tam, subskrybujcie, poklikajcie tam na moim profilu, piszcie wyzwania. Jeżeli macie jakieś fajne akcje, możecie mi wysyłać. Ja mogę z tego zrobić jakiś fajny filmik, jakąś fajną muzykę dać. No i co? Trzymajcie się, na razie.